Dawaj. Że tak trup wisi.
Deryl, nagrywa się! Witajcie, jestem teraz Terra, to <laughs> pierwszy odcinek z serii. Już? Witajcie, jestem teraz Terra, to pierwszy odcinek z serii Terra vs Deryl. Gramy na mapce, na której grali Blow vs Mandzio i tak dalej, wiecie wszystko, a Deryl sobie tutaj lata w pajęczynie i mnie wkurza, bo nagrywamy to 10. raz. Ten początek sam.
Ja.
Na płytkę. No. Czy chcesz, by po śmierci wypadały itemy? Nope. Czy chcesz, żeby creepery nie wybuchały? Nie. Idź dalej. Okej. Chcesz, poziom trudności średni. Ja wybieram mapę. Biom. Albo biom bagienny. Co ty na to?
Ty wybierasz.
No to weźmiemy biom bagienny. Ja jestem gracz 1.
Wiesz, co ci powiem?
No, co?
Tamta płytka, co miałem na nią nastanąć, to ona nie działała. I ciągle miałem gema, dopiero teraz mi się włączył.
Wiem. Aha, mieliśmy GMA, bo nie mogliśmy tutaj dotrzeć. To by się zaczęło.
Tak. I ja mam zombiaka w klatce gdzieś. Albo nie wiem, gdzieś mam zombiaka na...
Dobra. Nasze zasady takie dodatkowe. Itemy nie wypadają po śmierci, a my będziemy mieli tutaj zbudowaną arenę do walk. Tam jest Deryl.
Tak.
I po śmierci musimy wyrzucić swój miecz.
I jak zbudujemy tą arenę, to na koniec każdego odcinka będzie time.
Tak.
Będzie no PvP.
Walka.
Gdzie ten zombiak?
No to <laughs> a jeszcze deszcz. A że ja nie mogę dać sobie opa.
Sam chciałeś bagienny!
Ale nie, to na każdym biomie jest deszcz, bo to jest...
Nie, bo na bagiennym jest 20% więcej śniegu.
Ale nie, to są po prostu budowane biomy.
Na bagiennym jest 20.
Jesteśmy... Nie no dobra, jesteśmy na bagiennym. Ale nieważne. Aha, ale te pioruny są. <laughs> Co w nasz ten walnęło?
Kurde.
Sklepik. Dobra. No to zaczynamy. Co się będziemy, nie?
Ja już
Ja jeszcze nie.
mam tylko zombiaka, który mi tutaj harczy.
Ja tłumaczyłem dopiero rzeczy. Seria będzie trwała, dopóki albo nam się nie znudzi, albo dopóki nie skończymy wszystkich zadań. Odcinki będą różnej długości. No, zależy, czy będzie nam się chciało nagrywać, czy będzie nam się śpieszyło, czy nie.
No to Deryl.
Ja lubię tą mapę, bo mamy domek na starcie i nie muszę budować.
Mhm. Też ją lubię właśnie dlatego. Kiedy sobie grałem. Aha, jakby to jest sklepik, to jest neutralne miejsce, tam się nie możemy bić. Dopiero jak wejdziemy na arenę.
Tak, a arenę zrobimy nad sklepikiem.
Nie, obok sklepiku.
Nie. Musi być symetria.
Dobra, jakoś to będzie. Jakoś to zrobimy.
Arena musi być symetryczna, musi mieć fosę, musi mieć różne takie fajne bariery inne, że jak jesteś głupi, to sam w to wejdziesz i padniesz.
Mhm. Nie, takich rzeczy nie będzie.
Dom. Na przykład, nie wiem, lawę będę kupywał i tam zrobimy fosę z lawy.
Nie będzie żadnej fosy.
Będzie. No to będziesz miał ciekawe kurde po całej mapie, no ale bez sensu.
O ja, no cały Deryl. Na początku to miał być Skyblock razem, ale Derylowi chciało się rywalizować.
No. Bo ja ogólnie chciałem, chciałem się rywalizować, kiedy wpadłem na pomysł, żeby na koniec każdego odcinka się bili, żebyśmy się bili. Wtedy mi się zachciało rywalizować. No ja chciałem na początku biom dżunglowy, bo on sobie zrobił dla Terry ten dom na drzewie i by był oryginalny Terra na drzewie.
Mhm, ale to nie jest seria Terra na drzewie.
Wiem.
To jest Terra vs Deryl.
Drzewo versus Terra.
Hmm?
Tak.
Haha.
H, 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 H.
Nieśmieszne.
To mój paniczny śmiech.
Ja mam jakiś tam dobry, spoko początek mam, o tak powiem. Ja już tu kiedyś sobie grałem i zrobiłem kiedyś fajną bazę nawet. Na tej mapie, więc mniej więcej będę robił rzeczy jak na tamtej mapie na starcie. Nie wiem jak ty, Deryl, ale ja już jestem w sklepiku.
Creeper jest w sklepiku, uważaj.
Wiem, ja jeszcze nie zrobiłem sobie... Wow. <laughs> Ostro. Prawie spadłem właśnie. Ale i tak to by mi nic nie zaszkodziło, bo miecza nie zrobiłem.
Właśnie jest taka zasada, że jak ktoś zginie, to ma wyrzucić miecz.
Już to o tym mówiłem na początku, kiedyś ty się zajmowałeś startem.
Aha. Serio?
Tak, ale ty jak zwykle mnie nie słuchasz, tylko robisz swoje.
No. Tak samo jak
Ale to nieważne.
widzowie już mnie chyba trochę znają, więc...
Pewnie tak.
No już chyba trochę moje zachowanie. Ja się teraz boję, że gdzieś tutaj w tych kopalniach jest zombiak.
Ja mam większy problem.
No jaki mów.
Moja owca na wyspie właśnie poszła do sklepiku.
Ja nie mam węgla. Ty miałeś owce?
Mam dwie owce.
Kupiłeś czy się zrespiły?
Zrespiły. Jakie miałem kupić, jak jeszcze w sklepiku nie byłem?
Nie wiem. Może sobie szczytowałeś, bo teraz mamy opa.
Nie mamy opa.
Nie?
No nie.
Bo...
Nie da się dać opa na tym serwerze.
Ta, bo Terra tak pięknie robi serwery. Jest!
Ale nie. Też prawie spadłeś?
Tak. Bo kopałem. I to jest...
Wiem, ja też kopałem właśnie i też prawie tak spadłem. Pewnie na dodatek w tym samym miejscu prawie spadłem. Co ty?
A skąd wiesz, w którym miejscu spadłem? Prawie że.
Zgaduję.
Gdzieś tu jest ten ząbek i ja się go boję.
Ja
Terra gdzieś zrzuci.
żadnego zombiaka nie mam na wyspie. Ale dzięki twojej wyspie mogę ogarnąć, gdzie są rzeczy na mojej wyspie.
O.
No bo widzę przecież twoją wyspę z daleka, nie?
A. O, znowu bym prawie spadł.
Ja teraz chodzę cały czas na shifcie, bo się boję.
Ja też.
O, mam wodę.
Wiesz. Woda jest tam na górze na jeziorku teraz.
No właśnie, dopiero się zorientowałem. I wylezę z tym jeziorkiem i zatkam dziurę.
Dlatego ja wolałem rywalizować. O, widzę wodę. Jest tu ten zombiak? Nie, dobra. Na razie jest git. Potem trzeba będzie tą wodę usunąć. Mam żelazo, bo... Ale węgla na razie potrzebuję.
Ja jeszcze nie. Ja sobie tylko na razie robię takie moje standardowe.
Terra, czemu jest drop z kobla?
Jaki drop z kobla? Nie ma żadnego dropu.
To czemu ma Mam diaks.
Ja żadnych pluginów nie wgrywałem. Co? Co?
What the fuck, Terra? Nie ma to jak Terra, który robi serwer.
Ale nie dawałem żadnych pluginów.
To nie wiem.
To jest czysty serwer.
Jezu. Ty to po prostu jak moja babcia.
Ale jak?
No, <laughs> nie wiem, mam diaksa.
Nie wierzę ci.
Nie no dobra, żartuję, chciałem sprawdzić czy ten, jaką będziesz miał minę.
<clears throat> Nie miałem miny, tylko byłem po prostu zdziwiony.
Kiedyś się dowiesz, że popsułeś ser.
Ale nie, właśnie się zdziwiłem, bo ja żadnych pluginów nie dawałem.
Kiedyś się dowiesz, że popsułeś ser.
Tak się zdziwiłem, co ta mapa ma dropy zaprogramowane?
Mapa ma dropy zaprogramowane, tak.
No właśnie dlatego się zdziwiłem. To impossible.
Jezu, jak mnie ta woda denerwuje. To tu wszędzie mam wodę.
Ja nie. Ja mam moją taktykę.
Piasek. No i woda. Co musi być pod piaskiem? Woda.
Może woda cię lubi.
Ej.
Zauważyłem.
Nie no, ja idę zakopać całą tą wodę.
Ja właśnie też to zrobiłem, tylko że tak, żeby mieć do niej dostęp.
Masz wiaderko?
Nie, zakopałem wodę.
Bo ja bym potrzebował to, a nie skoczyli źródło. To do tego
Masz żelazo.
No, tylko że jeszcze nie przetopione.
Też nie mam przetopionego, ale kopię.
Nie chce mi się go marnować na ten. Bo potem będę musiał na diaksy.
Wyżej tak bym ci nie dał, nie?
Wiem. Ja tobie też.
To jest przecież versus. W pierwszym odcinku się nie bijemy jak coś.
No niestety.
Pierwszy odcinek jest taki chillowy bardziej. Wiadomo było, że jest seria. I odcinki z tej serii będą się pojawiać, bo będzie to mało cięć. Mam nadzieję. Wszystko. Okay. Chyba znalazłem lawę. Chyba będę miał generator kobla.
Tobie wiadro musi być.
Wiem. Staram się, żeby moja wyspa nawet pod ziemią była symetryczna.
Kurde, zabrakło mi surowców, żeby tą całą wodę zakleić. Dobra, użyję drewna.
Nic tam nie zabrakło, nic.
Użyję drewna. Żeby sprawdzić, czy nic tutaj nie zostało.
Jakieś tam rzeczy mam. Ten deszcz nadal pada. O kurde, szkielet jest od mojej strony wyspy.
Duże drzewo ci wyrosło. Widzę.
Gdzie? O, fuck. Tak, potem.
Nie, tego klocka nie chciałem rozwalić, fuck.
Kurde, że ja łuku nie mam.
Na mnie?
Nie, na szkieleta, który na mnie kampi.
<laughs> Kurde, gdzie ten ząbek?
O, idzie do mnie, idzie do mnie. Jest. Chodź tu, szkielecie.
O, fajnie. Gdzie jest ten ząbek pieprzony?
Nie spadnij, szkielecie.
Chcesz mieć kości?
Nie, chcę mieć jakikolwiek drop z niego.
A, łuk.
Może? No nie, ten szkielet się na mnie po prostu skampił i mi nie daje wyjść z wody.
O kurde.
No nie, to normalny ty. Nie zabił mnie. <laughs> Ha. Ale przynajmniej nie jestem w wodzie, teraz on jest w wodzie.
O Jezu!
Dobra, mam kości strzały.
Ale noob!
No, co, ciekawe co byś ty powiedział. Zobaczysz na nagraniu, jak było.
Jaki noob. Nie wierzę.
Ten creeper nadal tam siedzi? Tak, nadal też jest szkieletem w sąsiedztwie.
Jej, ja tam jeszcze nie idę.
Nie patrzyłem na razie na oczy.
Ja też nie, tylko chciałem sprawdzić, co tu jest mniej więcej. Jak będziemy mieli pochodnie, to musimy oświetlić to.
Nie nagrywamy już.
Na szczęście nasze domki są w powietrzu.
Ja coś powiem? U mnie jest gdzieś zombiak, nie wiem gdzie.
U mnie ja wiem, gdzie jest, bo on sobie pływa. U mnie.
O fuck, znalazłem go!
<laughs> Problem?
Dobra, zabiję go. Były przy szmaragdy.
Oświetlam wyspę. Dobra, oświetliłem sobie już wyspę. Nic mi się tu nie zrespi, przynajmniej na górze. I pod ziemią teraz mniej więcej też się nic nie zrespi, więc mogę żyć. Musimy uważać, żeby nie zdechły nam te villagery.
No ty musisz. Nie.
Wiemy, że wszyscy musimy, bo jak nam zdechną, to będziemy mieli problem.
Creepery nie wybuchają, więc.
No ale zadają damage. No slime mi się zrespił.
To najpierw oświetlamy ten sklep.
Sklepik.
Fuck, silver.
Silverfisha znalazłem.
Ja też właśnie. O, znalazłem węgiel.
Owca mi weszła w podziemia. Od jaksy znalazłem.
Mój pierwszy wungiel. Ja dopiero O, jest.
Moja pierwsza lawa.
Fuck. Idź ode mnie. O, diaksy.
Aha, pojawił się u mnie silverfish i od razu zdechnął.
Ja przez chwilę myślałem, że ty ten, no nie włączyłeś mobów, bo przez chwilę go nie widziałem.
Ja też przez chwilę go nie widziałem.
No.
Mojego i nagle taki zniknął, nie?
No. I dopiero potem był.
Kolejny silverfish.
Co tam jest? Creeper i szkielet. To czekamy do rana. Kurde, deszcz jest. To się nie spali szkielet, ale creeper. O kurde, jeszcze gorzej creeper.
Dobra, będziemy musieli się niedługo żegnać w sklepiku razem.
Czemu?
No bo nie chcę, żeby ten pierwszy odcinek był długi. Nagramy od razu jeden po drugim.
Okej. No to ja nie mam za bardzo jak tam dojść na razie. Weź tam odczyść teren. Tylko żeby nic nie wybuchło.
No właśnie tam... No właśnie staram się. Idę z kilofem.
Cześć szkielet. Szkielet tak sobie fajnie hopsa, hopsa, hopsa.
Czy ja dobrze słyszałem?
Wiedźma.
Jest tam?
Tak, i zatruła wszystkie villagery.
Nie gadaj.
Gadam, pomóż mi tu.
Nie mam jak się za bardzo przedostać, ale już idę. Jezu, teraz jeszcze mi komunikaty Windowsowe będą się wyświetlać, tak?
Zabija mnie wiedźma, która tam była. Tam biegnę.
Ej, są dwie wiedźmy. Które są na miejscu villagerów, od kiedy?
No jeny. Villager zamienił się w wiedźmę.
No właśnie.
Drugą zabij.
Tylko dlaczego?
Nie wiem.
Au.
Zabij wiedźmę.
Gdzie jest? Już nie ma jej. Fuck, ząbek.
Dobra, zrób dwie pochodnie.
Wungiel.
Na szczęście te villagery mają regenerację, ale...
No ale dwa i tak zginęły.
Ta. Drewno i sadzonki.
Od czego one były?
Drewno i sadzonek. No to nie były tak potrzebne.
No to nie było aż takie to. Dobra.
Dobra, no to załatw pochodnie i postaw po tej drugiej stronie.
Mam 24. Mam 24.
To załatw, postaw po drugiej stronie pochodnie. Ej, lo, od ciebie same ciągle zombiaki idą.
Wiem, bo ja mam ciemno na wyspie.
Weź coś z tym zrób.
Kazałeś mi tu przyjść. Najpierw.
Dobra, oświetliłeś ten sklepik? To dobrze.
Tak, patrz. Co to jest zombie na kurczaku?
No ten, jockey. A nie, mały zombie, no to mały jockey.
Tak, ja zaraz dedam.
No od ciebie ciągle idą, Deryl!
Ja zaraz dedam. O fuck, ja nie wracam na moją wyspę.
<laughs> Aż sprawdzę.
Zobacz, co tam jest.
A uwierz, <laughs> aż... Zobacz, co u mnie jest.
Ja pieprzę. Dobra, to my się może pożegnamy. Terra na chwilę może wyłączy moby.
No. Nie mogę. <laughs>
Jak to kurde nie możesz?
No nie mogę.
Jak to kurde nie możesz? Itemy nie wypadają.
Tak, ale za to moby giną. No jeszcze mam wiedźmę na wyspie. Deryl, wszystko od ciebie idzie.
Nie, jakby szło ode mnie, to już nie przyszłoby do ciebie. O, coś ci tam buchnęło. O!
Tak.
Enderman skoczył samobójczo.
Aż robię, cały mój węgiel marnuję chyba na pochodnie.
Postaraj się, żeby te wszystkie creepery wybuchły, Deryl.
Mam pół serduszka. I mi się HP nie regeneruje.
Wtedy wyczyścisz wyspę.
Fajnie.
No bo nie masz głodu.
Mam cały. Mam cały głód, cześć.
Szkielet wszedł sobie u mnie na drzewo. I se kampi.
O, ile mobów. A...
Oglądałem twoje pierwsze filmiki ostatnio, nie? Z Kasperowskim jak nagrywałeś, pamiętasz?
No.
Ojeny.
Au.
Spoduwa, szkielecie. Dobra, spadł. W końcu. Aż idę pod ziemię oświetlić bardziej. Wow!
Fucking hell. Co mnie bije? Co mnie bije? Coś mnie biło przez ścianę.
Nie wiem, o co tu chodzi, ale to jest strasznie duży ustawiony spawn mobów.
Wiem.
Wszędzie mam całą wyspę oświetloną, a oni ciągle się respią. Dobra, 20 minut nagrania, Boże.
Ała! Spadam.
Właśnie widziałem twoje efektowne spadanie.
<laughs> Oberwałem od szkieleta, który nie wiem gdzie jest. A, na dole, siema. O, ile kripciów.
Dobra. O... <laughs> Słyszałem.
No. To
Dobra, no to będziemy się, to się żegnamy, nagrywamy.
Ej, muzyka mi się włączyła. Nie wiem jak.
Aha, to my się żegnamy, nagrywamy od razu jeden po drugim, tylko wyłączę moby, no to cześć.